Mamy kolejny snapshot do dropu 26.1, a w nim każdy rodzaj małego zombiaka dostał zupdate'owaną teksturę i taka sama sytuacja w przypadku małego villagera oraz małego piglina. W ogóle patrzcie, kiedy respiłem ich, to nagle mi się pojawił taki mały zombie piglin z takim mieczem wielkim i on taki malutki stoi z takim mieczem ogromnym, śmiesznie to wygląda. Do Minecrafta dodano trąbkę. Nie no, żartuję. Po prostu za pomocą bloku dźwiękowego postawionego na miedzi możemy wydawać dźwięki trąbki. Posłuchajcie, jak one brzmią. I to by było tyle na dzisiaj. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Możecie także zostawić suba na tym kanale, aby inne takie materiały was nie pominęły. Ja już się z wami żegnam. Elo.